Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale, a dzisiaj będziemy robić looka z palety klasycznej, więc zapraszam was do oglądania. Zapraszam do dania łapki w górę oraz subskrypcji. Możemy zaczynać. Napisałem status, że nagrywam. Na początku przejdziemy od włosów. Z włosów chyba wybiorę, niestety nie mam V I P a, a look najprawdopodobniej dodam do listy życzeń lub po prostu nie kupię go, bo nie wiem z coinsów. Włosy chyba wezmę te albo te. Chyba te z tą kaszkietówką. Teraz coś takiego może? Tylko ja wezmę odzież wierzchna. Bo to. Dobra. Weźmiemy taką kurtkę, bluzkin, taką bluzkę. Spodenki trochę do tego nie pasuje, chociaż nie, spodnie chyba bardziej. W sumie nie wiem. Chyba siwe.
Summer in the haze, those hazy days I do remember. We were running scared, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined
Albo buty będą czarne, a sznurówki i ta góra jasno-siwe.
This is home where we are, ever strong in the
Albo to weźmiemy. Tylko z palety zwykłej, bo nie wiem w sumie jaka to jest paleta nawet. To standardowe kolory. Kolczyk może czarno-białym. I w sumie chyba tyle. Oj, zepsułem. Może to będzie bardziej pasować. W sumie to. I może okulary z czarnej palety. I tak wygląda ten luczek. cztery tysiące dwieście. Dodam do listy życzeń. Jak to, więc mam nadzieję, że ten film się Wam spodobał. Możecie pisać w komentarzach propozycje na filmy. To na tyle. Cześć.